Natomiast generalnie morał taki, że gospodarka jest mocno, mocno gotówkowa. Wczoraj nam się nie udało za nic z kartą zapłacić. Jedna lira to jest około 45 groszy. 50 groszy gdzieś tak myślę. A czemu ta pani tego manekina tak niosła, że tam go trzymała za wirtualne przyrodzenie? Stwierdził, że to jest military zone i że no GoPro. No więc GoPro zostało pierwszy raz w swojej historii naszych wyjazdów zarekwirowane.
Zarekwirowane.
Brytyjczycy, Francuzi próbowali się wedrzeć do cieśniny, natomiast Turcy wraz tam z Niemcami ich powstrzymali. Tak jak i w Istambule rok temu, tak tu widzimy, jest sporo piesków. Jest ci on, kuń. Widzimy, że jeden niedźwiadek to mniej więcej jest tak jak kawałek nogi tego kunia. Jest i makieta Troi. Niedźwiadek piekarni zapragnął. Troja, jakby ktoś się pytał, to żeśmy do Troi dojechali teoretycznie. Dzień dobry, witamy w dniu piątym. Piątym, wtorek, to piątym, tak? Wyprawy. Wyruszyliśmy właśnie z hotelu, tutaj sobie pokażemy, tam nasz hotel był, tak? Na poranny spacer po mieście, bo chcemy wejść tutaj na ten zamek, zobaczyć na tą twierdzę, plus konia za dnia zobaczyć, trojańskiego.
Faktycznie.
A przy okazji nabyć tą kartę Vodafona, bo tu niedźwiedź wypatrzył co i jak, wszystko już wiemy, gdzie mamy punkt, mamy salon. Ale pierwej idziemy szukać, pieniążki chcemy wymienić. No i pierwszy ząg się był taki, żeśmy do banku zaatakowali.
W banku się nie udało.
Zresztą Paribas, obok zaraz naszym. No i pani na mnie patrzyła jak na kretyna. Jakbym do niej, że tak powiem, poezją Szekspira leciał po angielsku. Nie kumała, o co mi chodzi. Euro to lira exchange. Dopiero pan przedkumaty z tyłu z zaplecza i wytłumaczył nam, że nie, trzeba iść do punktu wymiany, więc idziemy, szukamy takowego.
Znaczy jeden był, ale wczoraj był kurs.
Kurs niekoniecznie, natomiast generalnie morał taki, że gospodarka jest mocno, mocno gotówkowa. Wczoraj nam się nie udało za nic z kartą zapłacić. Począwszy od promu, poprzez słodycze, poprzez parking przyhotelowy. Jedynie pani hotelowa ulitowała się przez booking, obciążyła płatność nomen omen 25 euro za noc, więc cena całkiem korzystna. Widziałem na koncie, wyszło to 114 zł z groszami. Za tyle sobie pani obciążyła moją kartę kredytową. Tu jest, widzisz, a to tu masz, widzisz, a to jest jakiś agent jakiś taki wszystkiego i niczego, tak? Więc to damy spokój, myślę.
Po prostu tam, gdzie widzieliśmy cenę.
Tam gdzie byliśmy w Vodafone jako Vodafone, tak? No, ale z exchange'a tu żadnego nie widzę na razie nigdzie. Aż miasteczko, widzimy, się fajnie, fajnie budzi do życia. Dopiero nie ma tłoku, nie ma ścisku na razie, więc jest miło i sympatycznie. Dobrze, idziemy, szukamy, jak znajdziemy, to się pochwalimy. Zatem wymienili, znaleźli ten kantor. Zresztą był dokładnie po lewo, jak tam kończyłem kręcić, to się okazało, tam się był schowany obok sklepu jubilerskiego chyba bodajże. To nas w kolejnym banku pan ochroniarz, jak powiem, uświadomił, że w banku to nie, ale tam jak najbardziej. Kurs był, stwierdzamy, taki sobie, ale tego, czyli 99,7 lira za 1 euro. Myśmy dostali na dzień dzisiejszy, to i tak jest więcej, bo rok temu to było coś 7 z ogonkiem. Pod 8 podchodziło.
Tak, tak.
Więc tutaj się widzę pozmieniało, tak? No na nasze, przybliżając wszystkim zainteresowanym, to jest, mówię, około 1 lira, to jest 1 lira to jest około 45 groszy. 50 groszy gdzieś tak myślę.
Łatwiej liczyć to na pół.
Teraz liczyć, no. A czemu ta pani tego manekina tak niosła, że tam go trzymała za wirtualne przyrodzenie? Nie wiem, tak mi się kątem oka tutaj rzuciło. No. To na marginesie jakby wywodu głównego. Tam twierdza, o tam twierdza jest. W oddali widać, ale my idziemy do wejścia, bo wiemy, że wejście jest tutaj od tej manieczki, więc przyjdziemy na wprost w kierunku zatoki. Tam może najpierw na zatokę spojrzymy jeszcze, co na zatokę, na cieśninę spojrzymy. Spróbujemy wejść na tą twierdzę. Dotarliśmy nad wodę, nad cieśninę. Tam był prom, przypływał. Tam jest drugi brzeg, więc widzimy, jak fala jest fajna. Jak chlapie, tylko stoję odpowiednio do dalej. Mam nadzieję, że mnie nie ochlapie. No i co? I tam idziemy, spróbujemy zaraz na tą, tak jakiś zabytkowy stateczek mi się w ogóle wydaje, ta po prawo stoi ta łódka. Bols, a my próbujemy tam wejść, proszę pani, tam, tak, do tej twierdzy. Zobaczymy, czy się uda. To się powinno się udać, bo wtorek jest, ale w praktyce zobaczymy. Tutaj właśnie widzimy się w tym mieści Muzeum Morskie, jak rozumiem. I za Muzeum Morskim jest ta twierdza, czy na terenie Muzeum Morskiego jest ta twierdza. No zobaczymy, jak to się uda nam tutaj wliść. Zatem twierdza zaliczona, no zdobyta, ale bez kamery zdobyta.
Nie zdobyta.
A to gdyż dlatego tak, ponieważ że na wejściu nam pan stwierdził, że to jest military zone i że no GoPro, no więc GoPro zostało pierwszy raz w swojej historii naszych wyjazdów zarekwirowane i poszło do przechowania tam gdzieś tam na back office.
Zarekwirowane.
To po pierwsze. Po drugie okazało się, że dzisiaj było za darmo zwiedzanie, a nie za 13 lirów na łebka. Pytanie, czy dlatego, że wtorek, czy dlatego, że granie coś jest innego. Bo to się coś innego, to z kolei jest to takie coś, że wszystkie jakieś takie miejsca na terenie tej twierdzy, gdzie byłby punkt widokowy na zatokę, były odgrodzone, były tabliczki, że wstęp zabroniony. Tam nawet chyba zrobiłem zdjęcie jednym czy dwóch, może to wkleję potem na dowód, że prawdę mówię.
Nie, nie, nie.
Więc pytanie, czy coś się dzieje, z jakiegoś powodu jest to czasowo zablokowane, a skoro tak, to może właśnie dlatego jest za darmowe zwiedzanie, żeby turyści nie mieli potem wyrzutów sumienia i pretensji, że usługa jest niekompletna, a płatna. No tego nie wiemy, natomiast generalnie no wrażenia takie sobie, oczywiście dla osób zainteresowanych tematyką marynistyczną, tak? To myślę, że to jest faktycznie temat bardzo ciekawy. Tym bardziej, że tam faktycznie całe jedno piętro muzeum było poświęcone historii wojny tutaj, wojny, do tego tu starcia morskiego z 1915 roku, gdzie tutaj alianci, Brytyjczycy, Francuzi próbowali się wedrzeć do cieśniny, natomiast Turcy wraz tam z Niemcami ich powstrzymali. I to tutaj to właśnie jest jakby taki, myślę, duży punkt honoru dla Turków, że to tak się udało zrobić i tutaj się tym właśnie szczycą i tam się tym chwalą. Więc to dla osób tego typu, z tego typu pasjami to ten temat ciekawy niewątpliwie. Dla pozostałych opcja do rozważenia, bez widoków, z murów, temat dyskusyjny powiedzmy bardziej. Więc pozostawiamy to już ocenie każdej osoby z sobą. My idziemy teraz do konia, chcemy konia zobaczyć za dnia. Potem do Vodafona idziemy i będziemy uciekali dalej, bo Troja, ruiny w Troi czekają, tak. Tak jak i w Istambule rok temu, tak tu widzimy jest sporo piesków bezdomnych, miejskich piesków. Ale właśnie, pieski mają w łóżkach czipy. Ci są ewidentnie zidentyfikowane, zinwentaryzowane. Tu widzimy jest wjazd i zjazd z promów, jeszcze raz za dnia pokazany. Tutaj są same promy. A tu idziemy tą promenadą nadmorską w kierunku Kunia. Wieje jak wiało. Nic się w tym temacie nie poprawiło. Aczkolwiek my trochę jesteśmy cieplej ubrani dla odmiany dzisiaj. No dziadek to w ogóle widzę, ubrany po szyję, po prostu prawie, że wziął, założył ten kurtkę i szalik.
Jest ci on, kuń. Oczywiście jest replika konia trojańskiego. Ja już o tym chyba mówiłem, powtórzę jeszcze raz. Jedna z dwóch, jedna jest w Troi, zobaczymy jak dojedziemy. Ta jest druga, tu jest pierwsza. Ta podobnież występowała w filmie Troja.
Tak.
I podobnież jest bardziej autentyczna, zbliżona do autentycznej.
Z Bradem Pittem.
A zdjęcie może podejść, żebyśmy pokazali wielkość tego, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda koń na tle niedźwiadka, tudzież niedźwiadek na tle kunia, jeżeli chodzi o wielkość. Żeby jakby tutaj zobrazować skalę tego zjawiska. To widzimy, że jeden niedźwiadek to mniej więcej jest tak jak kawałek nogi tego kunia, tak? Czyli pytanie, ile by tam takich niedźwiadków mogło w takiego kunia się zmieścić? No zakładamy, że żeby się parę niedźwiadków zmieściło, prawda?
Pytanie jak waleczny.
Jak walecznych, tak, dokładnie tak. No a kuń, powiedziałem, stoi na placu nad wodą w takiej tu oto miłej okolicy. Tak wygląda koń od frontu, tak z boku, a tak od zawietrzna. Jest i makieta Troi i niedźwiadek przy makiecie. Próbujemy skrótem przez park trafić do naszego upatrzonego salonu Vodafone. Trzeba zdecydowanie przez tureckie przejścia przechodzić, w innym razie się przejść nie da. Miasto się budzi do życia dziennego.
O, nasza ulica.
Nasza ulica, tak.
Widać.
Idziemy seksownie środkiem. Więc byliśmy w salonie, natomiast na razie porażka jest, tak? Gdyż ponieważ to, co my tam pokazujemy pani, że 40 lirów kosztuje, to pani nam pokazuje, że tak, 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 of course,
Ale to plus, to plus, to plus
ale że w pakiecie z jakimś obowiązkowym to wychodzi już 170, czyli mówimy w granicach 85 zł, jak mówię, no to za taką cenę to niech się sadzą to w dupę i przekręcą, bo to się na nasze potrzeby, jakie przewidujemy, nie, totalnie nie opłaca.
170.
Za 20 zeta to faktycznie by to była fajna, fajna rzecz, tak? Ale za 85 to już tak niekoniecznie. Więc na razie idziemy na mieszkanie, bierzemy klamoty i jedziemy dalej. Zobaczymy, może w innych salonach będzie lepsza promocja, a jak nie, to sobie będziemy radzili bez tego.
Inaczej.
Dobra, zabraliśmy klamotki z mieszkania i opuszczamy. Bardzo było fajnie, miło, sympatycznie, z widokiem na ulicę. Może pokażę tutaj, o. Pokażę mi, że nie idzie, ale to jest ta ulica, tak, główna. Trochę może było głośno, to taki jedyny mankament. Tutaj łazienka, gdzie Piotruś papier toaletowy ciągle zalewał, jak rączki mył i niedźwiedź się wkurzał. A tutaj aneks kuchenny, tutaj widzimy, jest niedźwiadek przy windzie i schody, i winda, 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 winda. Idziemy jeszcze raz na chwilkę w miasto, bo niedźwiadek piekarni zapragnął. Gdzieś tam jakąś piekarnię zobaczył i chcemy kupić coś na drugie śniadanie.
Gorzej, jak to nie będzie piekarni.
Gorzej jak będzie piekarnia, tylko jakiś sklep, nie wiem, z biżuterią na przykład, prawda?
Wtedy twierdzie.
No właśnie, tylko taka podpucha to jest w tej chwili. Natomiast ja tu pokazuję, że się jednak już wraz z późniejszą porą trochę życie ożywiło na mieście. Może jeszcze nie ma szału, co prawda, ale już jest bardziej żywo niż było tam po tej dziewiątej, żeśmy szli. A jest 11:30 dodam, tak więc żeby 2 godziny różnicy.
Pytanie, które jest na słodko.
Więc jednak jest jakaś piekarnia, nie ma to podpucha. Ewidentnie jest piekarnia, no musimy coś wybrać. Zobaczymy co.
Pytanie, czy to jest na słodko też.
Idziemy po Niunia. Idziemy po Niunia, proszę Państwa. I ruszamy w drogę. Niunio stoi lekko zabarykadowany. To kolejny jakiś Mercedes, chyba nie było tego Mercedesa, czy było, nie pamiętam. Zatem przyciskamy się tutaj przez mniej turystyczne części Çanakkale, zaraz wrócę do Çanakkale, a natomiast byłoby prościej, gdyby tutaj Niunio nam coś pokazywał więcej na tej swojej nawigacji. No, dla niego to są tereny dzikie i jeszcze niecywilizowane, no ale dajemy sobie radę z mapami z Google'a. Tu zaraz w prawo musimy na autobus pojedziemy i będziemy już jechali. Tu są znaki, to też tak na marginesie, nic nie jest tak źle. Izmir widzimy, prawda, wszystko jest pokazane. Strzałka, cokolwiek ona oznacza, nie wiem, chyba że mogę jechać teoretycznie, tak, tylko muszę popatrzeć. Ja patrzę, popatrzyłem i jadę, tak, o i jadę, bardzo widzicie, ładnie, elegancko i pięknie, pięknie. Tak, widzicie, musimy czas zmienić. I gra muzyka. Znaki na Troję, na Izmir, więc wszystko się tutaj zgadza. Nie ma możliwości się tutaj absolutnie pomylić. Wszystko jest ładnie i czytelnie oznakowane. Troja, jakby ktoś się pytał, to żeśmy do Troi dojechali teoretycznie.
Tak, już dziękuję.
Cokolwiek to oznacza. Nie wiem, co tu się dalej dzieje. Brama wjazdowa pokonana. Pan machnął ochroniarz, żeby jechać dalej, więc jedziemy dalej.
Te lampki jakie są takie właśnie.
Lampki, tak. Nie baśnie.